Bydgoszcz buduje kolejne ścieżki rowerowe. Nowe trasy powstają po konsultacjach z rowerzystami. Bydgoszcz informuje. Rondo Grunwaldzkie łączy dwie nowe ścieżki rowerowe przy ulicy Kruszwickiej i Grunwaldzkiej. Kolejna na ulicy Focha będzie gotowa wkrótce.
Będzie to budowa po południowej stronie ulicy Focha od Technikum Mechanicznego numer jeden aż do ulicy Czartoryskich. Infrastruktura twarda, natomiast dojechać będzie można infrastrukturą rowerową do Wyspy Młyńskiej i poprzez zjazd na wysokości Opery Nowa włączyć się do ruchu w ulicę Focha.
Nowa ścieżka rowerowa powstanie też wzdłuż ulicy Jeździeckiej. Trwa przetarg na wyłonienie wykonawcy w systemie Zaprojektuj i buduj.
W ostatnich latach, w latach dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty wybudowaliśmy dziesięć kilometrów dróg rowerowych. W tym roku również zamierzamy oddać do eksploatacji infrastrukturę rowerową w wysokości, w wielkości dziesięciu kilometrów dróg rowerowych, także tych inwestycji rowerowych realizujemy coraz więcej. W kolejnych planach mamy inne jeszcze realizacje w zakresie dróg rowerowych, między innymi ulicę Jeździecką, ulicę Smukalską.
Mnie jako rowerzystę bardzo cieszy, że polityka miasta dotycząca budowy dróg dla rowerów, budowy dróg dla rowerów wysokiej jakości, które będą trwałe i posłużą na wiele lata, przynosi już realne korzyści. Kolejne drogi są oddawane. W tej chwili ruszamy z przetargami na budowę kolejnych dróg rowerowych. Mnie szczególnie cieszy budowa drogi dla rowerów wzdłuż ulicy Jeździeckiej, która będzie służyć zarówno bydgoszczanom, jak i mieszkańcom naszych gmin okolicznych. To pokazuje, że rower jest bardzo dobrym czynnikiem integrującym naszą bydgoską metropolię.